Cześć, nazywam się Marcin. Chciałem podzielić się z Wami, albo pokazać Wam parę spraw związanych z przebudową, remontem, zagospodarowaniem poddasza w starym budynku. Mam nadzieję, że niektórym osobom się to przyda i mam też nadzieję, że być może te filmiki, jeżeli Wam się spodobają oczywiście, i będę je dalej zamieszczał, w związku z tym pomogą uratować jakieś stare budynki, bo szkoda, żeby odeszły w niepamięć. To na razie tyle. Znajdujemy się w kamienicy na poddaszu pewnego miasta na wybrzeżu. Pokazuję teraz, jak wygląda to miejsce. Duże mieszkanko będzie z tego, ale roboty też nie brakuje. Dlatego od razu chciałbym ostrzec przed ogromem pracy, która nas czeka. No ale cóż, akurat dla hobbystów. No bo niestety wynajęcie firmy kosztowałoby tutaj krocie. A tak możemy samemu coś porobić, żeby było fajnie i mieć jeszcze z tego satysfakcję.